Vestas jest liderem na rynku energetyki wiatrowej, zarówno globalnym, jak i w Polsce. Jesteśmy w Polsce już od ponad dwudziestu lat. E, Bardzo rośniemy. Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy ogłosić e, ostatnimi czasy, e, właściwie zapowiedzieć budowę dwóch nowych fabryk. E, Fabrykę gondoli do naszej morskiej turbiny wiatrowej V dwieście trzydzieści sześć piętnaście megawatów i drugą fabrykę, e, która będzie produkowała łopaty do tego samego modelu turbiny na offshore. E, Pierwsza fabryka rozpocznie swoją działalność już w styczniu przyszłego roku. Obie w sumie będą zatrudniały tysiąc siedemset nowych pracowników, co znacząco zmieni, e, potencjał gospodarczy całego regionu i ukierunkuje go na rozwój, e, offshore'owy. Zdecydowanie Polska jest dla nas bardzo ważnym rynkiem, jest również rynkiem priorytetowym, tak jak dla wielu innych firm. Widzimy znaczący potencjał dla rozwoju nie tylko morskiej, ale jeszcze lądowej energetyki wiatrowej. Tutaj brakuje jeszcze tego jednego puzzla do układanki liberalizacji ustawy odległościowej i uproszczeń w planowaniu przestrzennym. Jeżeli to nastąpi, zgodnie z zapowiedziami polityków, powinno to nastąpić niedługo i mamy taką nadzieję, wtedy znacząco odblokuje to potencjał, e, onshore'owy, co wpłynie też pozytywnie na naszych lokalnych partnerów, poddostawców, którzy teraz w sytuacji zblokowania tego rynku z pewnością odczuwają, e, negatywne skutki, e, tych przepisów. Mamy ambicje offshore'owe. E, Liczymy, że aukcje na te projekty będą odbywały się zgodnie z zapowiadanymi harmonogramami, tak jak rząd planuje. Będziemy właściwie jedynym producentem turbin wiatrowych, który będzie mógł klientom zaoferować turbinę praktycznie w większości wyprodukowaną w Polsce. A także pierwsza turbina, która będzie postawiona na polskiej części Bałtyku, pierwsza offshore'owa turbina będzie turbiną Vestas.